O!
Już drugiego szukał.
Tak, Filip przed chwilą zarzucił taki zestaw idealny. No. Ciśnij, ciśnij, ciśnij.
No i dalej jest w wodzie ten zestaw. On teraz łowi ryby.
Tak. A tak, łowi ryby. No i właśnie ze względów na te wsasowiczki, które mogą niestety zostać złowione na Filipa zestaw. Tylko teraz sprawdź 3 razy, czy się kabłąk zamknął.
Jest, na pewno.
<laughs> Dobra, Filip zarzuca. O.
Na pewno jest.
Dobra, wszystko jest, gra, dobra, lecisz, lecisz, ciśniesz, a nawet nie mam ręcznika właśnie się tak.
Wszystko jest, wszystko jest. Będzie urwane.
Co ty gadasz? Dobra, jest, poleciał, poleciał, panie, no i pięknie, bardzo ładnie, dobra. A teraz Filip chyba tu gdzieś, czekaj, tu mamy jedne nogi jego, tu mamy drugie nogi. No i powiem wam tak. Słuchajcie, ja nigdy nie morsowałem. Sprawdźmy, ja... O panie, <laughs> to nie był dobry pomysł. A! Dobra, ten... Ty, mi będzie zimno jak w cit. Ej, chłopie. Filip, zobaczcie, jak ubrany.
Masz te spodnie, te grafa?
Nie mam nic. Dobra, jest, okej, cicho. Wchodzimy po trasu. O panie, ja pierniczę, ale rzeźnia. Dobra, ale tutaj gdzieś... Ja cię kręcę, nóg nie czuję. Filip przyrąbał tym zestawem, ale przyrąbało kosmicznie. I ze względów bezpieczeństwa myślę, że fajnie byłoby wyciągnąć ten <laughs> zestaw. Ale słuchajcie, ja go nie widzę, ej. Filip, nie ma go! Idziemy jeszcze głębiej. O! O! No nie ma go, nie ma. Myślałem, że gdzieś tutaj będzie. Ty, ale słuchajcie, nie jest wcale ciepło. Myślałem, że będzie cieplutko. A nie jest. Nie ma Filip go. Kurna, jak zimno, ej. Na serio zimno. Trzymaj. <laughs> Obróć kamerę. Ja pierniczę, ale zimno. O.
Masz.
Słuchajcie, nie no, masakra, nie? Zimno jest i to sporo. O, ale ja nie mam co się wytrzeć. Nie ma.
Mówisz, że nie ma zestawu?
Dobrze masz kamerę? <laughs>
Mam, dobrze.
Nie, nie ma zestawu. Kurczę, czyli jest dalej gdzieś, nie?
Zimny wiatr się jakby zrobił.
<laughs> Weź nic nie mów. Ja myślałem, słuchajcie, taka... O, tak sobie myślałem, że będzie ogólnie bliżej ten zestaw i że będzie cieplej.
To ja teraz odpowiem na te komentarze. Bierze już coś, Maciej Marzec napisał.
<laughs> O.
Bierze, 3 flądry mamy. Jedną mieliśmy więcej, ale jakby rozpłynęła się w powietrzu trochę.
Tak. No była taka akcja, słuchajcie, Filip, mam wrażenie, że krzywo trzymasz kamerę.
Mówisz?
No. <laughs> Słuchajcie, Filip wysyłał na tej aplikacji Xtra Marlin rybę i wyświetlił mu się alert, żeby, bo ryba była niby od piasku. Ale myśmy sprawdzali, ryba nie była od piasku, będzie z tego film, nie? Nawet Filip wziął, poświęcił swoją wodę do picia, żeby rybę przepłukać, nie?
<laughs> No.
No dobra, okej. Tak na szybko, nie? Wysłaliśmy drugi raz to zdjęcie. No i dwa razy mu się ta ryba zaliczyła do klasyfikacji, ale Filip, uczciwy człowiek, zaraz napisał sędziemu wiadomość, że no dwa razy tą samą rybę mu zakwalifikowali, nie? No i potem odjęli tą jedną rybę, nie? Także tutaj jest naprawdę spoko. Dzisiaj Filip łowi, a ja mam głupkowate pomysły cały, cały czas, widzicie. Ale szkoda, bo ten zestaw był fajny. Tam był fajny ciężarek od Grzegorza Okonek. Pozdrawiamy Cię, Grzegorz. W ogóle.
O, belona. Tak, ci pytanie o belony odpowiadam.
No.
Belony były. Ci są pierwsze miejsca, mają belony same nałowione mają. Dużo fląder jest i niby się opłaca na belony iść.
Adrian Topolski ponoć ma 3 belony. To się da w tej aplikacji sprawdzić, tylko teraz Filip trzyma moją komórkę, a ja tu marznę. Ale słuchajcie, tak dotąd byłem w tej wodzie i wam powiem, ja nie rozumiem morsów, nie? Już tu nie ma żadnej przyjemności z tego, kurwa zimno mi jest, Filip. Słuchajcie, belony są. Myśmy próbowali na belonę mieć jedno wędzisko dosyć długo, ale nam się nic nie udało. Obok jest Mariusz Bizewski. Miał belonę, ale nie udało mu się jej wyciągnąć. Przy brzegu mu się spięła, więc belony są w łowisku. Grzegorz Okonek, pozdrawiamy Ciebie, Grzegorz, od Ciebie mamy ciężarki. Był dzisiaj na torpedowni, na wysokości torpedowni. Tak kojarzę. I komplet na surfa. Na spinning to wchodzą już belony normalnie, także normalnie możecie atakować belony na spinning, jest tego od groma. Filip tutaj 3 fląderki złowił, bo jesteśmy na zawodach dzisiaj. Surfcastingówka, majówka, bardzo fajne zawody. Notabene, słuchajcie, nawet ja wiedziałem, że będzie dużo nagród, nie? Ale organizator dzisiaj, nie, to nie był, to był sędzia główny, który potwierdził, że nagród jest za ponad 25 tysięcy złotych, nie? To tu dla was, Filip, samych nagród się opłaca być, nie?
No jo, na losowanie.
<laughs> Nie no, takie wiecie, pół żartem, pół serio, bo my tu jesteśmy do tego, żeby, zobaczcie, oddychać świeżym powietrzem, wchodzić do tej zimnej wody, nie?
Ja się szykowałem na burzę.
Kurde! A tak, Filip się na burzę szykował, się ubrał porządnie, nie? A ja to wiecie, tak, no, ciamcia rancia, nie? No w każdym razie dzisiaj Filip łowi, bo ja zapomniałem swoją wędkę wziąć, nie? Bo był plan taki, że będziemy łowić na 3 wędki, Filip na 2, ja na jedną, bo Filip jest junior, on ma osobną klasyfikację, ja mam osobną klasyfikację.
No ale tak wyszło jak wyszło.
Masz komentarz.
No.
Maciej Marzec, czyli na torpedownię polecasz za beloną, znak zapytania.
Ogólnie tamten rewir Mechelinki do w sumie samej Redłowa, to jest bardzo fajny rejon. Myśmy tam byli za trocią. Nawet żeśmy znaleźli jakąś starą bombę. Jest tego film. Natomiast troci ja tam nie złowiłem żadnej. Pływałem natomiast tam kajakiem, jak was było kilkanaście osób na plaży. Jest tego też film. Pływałem z Wiesiem Kępką, z echosondą i z kamerą podwodną też w tamtym rejonie, jak was było kilkanaście na plaży, mamy też z tego film i tam było bez ryby, nie? Natomiast jeżeli chodzi o belony, to fajnie, one się tam trzymają, nie? Bo tak jak my łowimy je w Orłowie, no to zanim one tam dojdą do Orłowa, to mam takie wrażenie, to właśnie są tam w okolicach torpedowni. Coś jeszcze masz tam?
Nic ciekawego.
Nic ciekawego.
Tylko hej, Dżęziara napisała.
Hej, hej, hurra! Słuchajcie, w ogóle to powiem szczerze, ta surfcastingowa majówka, na której teraz jesteśmy, te zawody, nie? Tutaj pokażemy tak może, ale bez kodów Filipa, bo to jest Filipa, o pyk, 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 harmonogram zawodów. Bardzo fajne zawody, ta surfcastingowa majówka, bo jest full ludzi, nie? I powiem wam szczerze, cieszę się ogromnie, że część z was podchodziła, przybijaliśmy piątki. Wy jesteście z całej Polski i ja też jutro zapytam organizatora, czy ewentualnie w przyszłych sezonach tej surfcastingowej majówki nie zrobić takiego czegoś, żeby on zapewnił wam podstawowe przynęty na przykład, nie? Żeby każdy dostał, nie wiem, dwa śledzie, jedną belonę na przynętę, nie? I powiedzmy, i nawet to wszystko, bo jest sytuacja taka, że wy faktycznie, tak jak rozmawialiśmy, przyjeżdżacie zewsząd, naprawdę zewsząd i czasami wy pierwszy raz trzymacie tą wędkę w ręku, łowiąc w wodzie w morzu, nie? Tu. No bo te wędki są nieco specyficzne, takie wiecie, mocniejsze trochę. To łowienie jest takie bardzo no ciężkie, nie? No bo te ciężarki jednak 125-150 gramów i to nie każdy jest na jeziorze przyzwyczajony do czegoś takiego. No i ja myślę, że fajnie by było, żeby organizator zapewniał jakieś przynęty, bo wtedy to by chyba się jeszcze mocniej rozwinęło, a w ogóle by się jeszcze mocniej rozwinęło, jakby było wypożyczalnia sprzętu na te 2 dni. Dobra, biorę Filipa, trochę mi przeszła ta delirka od zimna.
Ja idę zwijać wędki.
Gdzie zwijać? On idzie podwinąć tak lekko, tak, przerzucić ewentualnie. Gdzie zwijać? Jeszcze jest dużo czasu. Adrian Toporski, jak jesteś tutaj z nami, napisz, co tam u ciebie. 3 belony, coś jeszcze masz?
No i tutaj Filip, tu chyba nic nie będzie. No i mamy jeszcze wędkę od Yuki A6 Plus Sensitive. To moja ulubiona wędka. Nie wiem, czy oni jeszcze produkują, ale widać po szczytówce, jak ona się delikatnie, ta szczytóweczka tak chodzi. Bardzo piękna rzecz. Po tej szczytóweczce widać. Czy ja dam radę ją przybliżyć? Zobaczcie, jak mamy tą szczytóweczkę. Ona jest ogólnie cała dosyć twarda wędka. Damy radę daleko zarzucić, a szczytówka jest mięciutka i delikatnie, zobaczcie, jest tak zagięta. Może ja ją tak bym tutaj, patrzcie tu, a patrzcie, zobaczymy sobie tu tę drugą, ale teraz się ostrość na mnie nastawiła, to musimy polecieć tak, żeby ostrość była. Zobaczcie, ta się w zasadzie nic nie gnie, nie? Tak jak ona jest cała, to ona jest cała taka sztywna, a tu mamy, zobaczcie, jest ta końcóweczka zgięta. Pierwszy raz to właśnie ominął mnie sezon śledziowy. Ja zwykle na Przekopie albo Gdańsk, albo Nowy Port. Marzec Maciej napisał. No dobra, słuchajcie, no takie średnio na jeża to był dobry pomysł, żeby wejść do tej wody. Bo ja myślałem, że ona ogólnie jest bardziej ciepła. <laughs>
Się zimno teraz jeszcze zrobiło.
A no zimno się zrobiło, Filip tutaj stoi, wiecie, w glanach, ubrany w kurtkę, nie? A ja siedziałem tam w tej wodzie, tom, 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 <laughs> ale synku, ja myślałem, że to było bliżej. A on rzucał tą wędką a szóstką i mu się kabłąk zamknął.
Nie.
I uwaga, mamy to na GoPro, nie? Robert, dobrej miejscówki, żeby rybka współpracowała. No mamy trzy sztuki. Filip mam, bo ja tutaj dzisiaj jestem od fisiowania tylko, nie? No i zamknął mu się kabłąk przy zarzucaniu i to tak rypło potężnie, tak dosyć blisko, nie? A z racji na to, że łowimy teraz metodą surfcastingową na 3 haczyki, no to sobie pomyślałem, że trochę szkoda, że po pierwsze, no to 3 przypony się urwały, nie? A poza tym, wiecie, i ciężarek też swoje, ale też ktoś to może wejść i myślałem to wyciągnąć, stąd też na początku teraz tego live'a takie zamieszanie z tym wchodzeniem do wody, nie? No ale nie, no nie ma tego widać, albo to gdzieś dalej poleciało, ale wydawało mi się, że tu. Chyba że to tak mocno urypło, ale to by było widać te przypony, nie? Bo sam ciężarek pewnie się wbił mocno w ziemię, bo to rypło solidnie, nie Filip? <laughs>
Bo to strzeliła żyłka.
No strzeliła żyłka, no to w sumie tak, właśnie, ej. Strzeliła żyłka, czyli to poleciało trochę dalej, to nie było tak blisko.
Bo to mogło walnąć daleko, ja nie widziałem chyba skąd.
Nie, to tu na filmie widać, że to dosyć blisko rypło. Ha. O, biorą ryby, biorą, biorą, biorą. Słuchajcie, w zeszłym tygodniu ja Już nie pamiętam, co było w zeszłym tygodniu. Aha, bo ja miałem to zamieszanie z tymi wszystkimi zawodami, wiecie, byłem w telewizji jednej, drugiej, w radio i w ogóle było zamieszanie. Ja wam rzuciłem filmik z kajaka. I teraz będziemy jeszcze na belonie go testować, ten silnik. W kajaku odwrócę wam, bo tutaj Filip cały czas, zobaczcie. Czemu tak jak odwracam, to się tak robi? O. Filip tutaj miesza przy wędkach. I co tam mówiłem? Aha, bo były Mistrzostwa Polski. Mistrzostwa Polski Władek Team w zeszłym tygodniu. I padła z tego, co się orientuję, jedna belona, a ryb flądrowatych, bo w sumie same flądry były, oprócz tej jednej belony, to 750? Jakoś tak, naprawdę, 750 fląder. No i ja się tak zastanawiam, jak to właśnie teraz będzie w tym tygodniu, teraz, bo to tydzień po tygodniu. Widać, że zdecydowanie więcej belon jest. W zeszłym tygodniu padła jedna, plus tam chyba jeszcze jedna niewymiarowa była, a w tym teraz jest od groma. Teraz jest naprawdę od groma tych belon. My nie mamy, ale myślę, że średnio będzie jedna belona na głowę na każdej turze, nie? Teraz na tej surfcastingowej majówce, bo naprawdę jest fajnie. Jest fajnie, myślę, że jeżeli ktoś jeszcze nie był za beloną, to niech wyskoczy teraz w tym tygodniu albo w weekend następny, bo to będzie ten czas. To będzie ten czas, kiedy jej po prostu będzie dużo. Jak dla mnie od połowy maja już się zacznie wygaszanie belony. Tak tylko rzucam. Może Mirek Gola jest tutaj, to nam powie, jak to wygląda. Zresztą Mirka pozdrawiamy. Tam mamy belonki dwie od Mirka. Wczoraj u Mirka zamówiłem, mówię, weź Mirek belonę, załatw dwie belony, bo on pływa cały czas za beloną. Ja mówię na przynętę, bo przynęty belonowe są rewelacyjne, bo one no nie spadają z haka, nie? Zarąbiście. No i dobra, słuchajcie. Piękna sprawa, w ogóle jest pięknie, nie? Zobaczcie, ja się tak schowałem, bo mi trochę zimno, nie? Ale odwrócę wam kamerkę. No i właśnie, się znowu zoom zrobił na mnie. Zobaczcie, tak to wygląda. Prześlicznie. Mirek by powiedział, dla tych, co chcieliby, a nie są. Nie? No i Filip ubrany. <laughs> No dobra, ja muszę sobie coś na nogi ubrać, bo mi będzie zimno. Jeszcze się rozchoruję, a jutro druga tura. Dobra, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaramy się na nie jakoś odpowiedzieć. No i do zobaczenia. Nie wiem, czy jutro na debacie, bo jutro, słuchajcie, nie, w niedzielę na debacie. Zobaczymy, będzie w niedzielę debata, bo my tu w sumie 2 dni jesteśmy, nie? Bo dzisiaj jesteśmy do... Filip, o której to się kończy?
Chyba 20, 21.
Nie, 21, ale nie, 21 się kończy tego, o której się kończy dzisiejsza dzika imprezka.
Obstawiam, że 20. A nie, o pierwszej w nocy.
No właśnie, zobaczcie, tak to wygląda.
O pierwszej w nocy ona się kończy.
Dzisiaj się kończy o Pierwszej w nocy. No to rzeźnia, synek.
No, ciekawe, co tam będzie.
<laughs> Dobra, czyli po takim ciężkim weekendzie może nie być debaty. Także w razie czego będzie film o belonie z kajaczka. Znaczy się nie wiem, czy belona uda mi się jakąś zrobić, bo w międzyczasie cały czas pływam kajakiem, nie? Cześć.
Ja chyba idę do